Robią tą specjalną kategorię w grach planszowych gry roku, czy nie robią? <laughs>
Ten mem roku, tak?
Tak, mem roku.
No, a. Po traksie po traksowych przejściach już raczej stwierdzili, że chyba nie.
Nie?
<laughs>
No co wyście poszli w taki wojnę memową wtedy?
O Jezus. A to ten. W ogóle to najlepsze wyszło, to było kompletnie na żarty.
Rozumiem, że to było na żarty, nie?
I najlepsze było to, że chyba ze trzy osoby pisały do mnie, czy wszystko okej, czy wszystko w porządku, a do niego się ludzie z redakcji odezwali.
No. Aha, aha.
<laughs> Co się stało?
Okej.
<laughs> A to najlepsze wszystko zaczęło od tego, że rano któregoś, chyba to była sobota chyba była, jak to się zaczęło w ogóle.
Cały czas sobie pamiętaj, nagrywam.
A no.
<laughs> No.
Była sobota chyba i <laughs> zaczęło się od tego, <laughs> że ja napisałem rano, nudzi mi się, odwalimy coś.
<laughs>
<laughs> I później mu napisałem, nie chce mi się, to i spadam na spacer jednak, bo się pogoda zrobiła. Tak, bo wstałem, ja chciałem pójść na spacer i napisałem mu, że nudzi mi się, bo właśnie pada i jest, no nie mam w co grać, praktycznie jakoś ten, coś takiego właśnie ten.
Aha.
I on mówi, to dawaj zrobimy wojnę. Ja napisałem, dobra pogoda się zrobiła, to idę na spacer. I jestem na spacerze i dostaję oznaczenie, że on zrobił tego mema wtedy pierwszego. O ty, no to jednak, no to jedziemy.
<laughs> Ty musiałeś szybko do domu wrócić.
No to wyszło tak.
Ale ty masz jakieś te, w sensie, no musisz wymyślić mema, nie? W sensie treść. Ale korzystasz z jakichś konkretnych stron na te memy? W których ściągasz zdjęcia, czy po prostu tak masz pomysł, rzucasz hasło do Google'a i tyle.
Nie. Nie. Zazwyczaj pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to jakiś scenariusz, w sensie jakieś teksty, a później w głowie praktycznie staram się szukać, czy gdzieś widziałem jakiś ten jakąś templatkę taką właśnie, tak, nie?
Mhm. Zobrazowania. Jasne.
Albo ewentualnie, co najlepsze, i to ostatnio właśnie to wykorzystałem sobie na takiej zasadzie, po prostu wymyślił mi się przy Kaczmarze, przy tym Geek Factorze i tym memie z kamieniami.
Mhm.
No to właśnie ten. Mówię, kurczę, na pewno coś takiego powstało, że po prostu ktoś gdzieś tam rzucił kamienia praktycznie jak Jezus powiedział, wiesz, na takiej zasadzie, nie?
No.
Mówię, na pewno musiało powstać. I wpisałem sobie w internet właśnie, że ten kamieniowanie Jezus i <laughs> wyskoczyło mi milion obrazów i mówię, dopisałem oczywiście funny, że było nie, no i znalazło się chyba z 5 albo z 10 właśnie takich obrazków. No, o, ten najbardziej pasuje.
Okej, bo ja myślałem, że masz, wiesz, jakąś konkretną stronę, gdzie, czy tam jakiś konkretny portal, gdzie już, dobra, okej, wchodzimy, a inspiracja na dzisiaj.
Mam katalog swój, mam folder rzeczy, które mi się podobają i sobie zapisuję templatki, które rzeczywiście gdzieś tam jakieś widzę, jakieś memy, które mają ciekawe właśnie obrazki, to gdzieś sobie zapisuję.
Mhm.
Ale i tak koniec końców, nawet mimo to, że mam w ogóle w katalogu obecnie chyba jakieś 30 memów gotowych, to zazwyczaj jest takie coś, że na bieżąco przychodzą mi jakieś lepsze memy, coś mam takie wrażenie.
<laughs> Czyli tamte są na czarną godzinę.
No. Takie na czarną godzinę, tak. No.
Jasne.